What you see is just illusions. What you see is just illusions. What you see is just illusions. What you see is just illusions.
Take a look around you, what you see is just illusions. Everything goes in circles, but there's no revolution.
Cześć kolego, masz może dwie minutki? Chcieliśmy tylko zadać pytanie jedno.
No ale jak?
Słuchaj, jakbym ci pokazał na zdjęciu wygięty staw. Staw, bym zrobił zdjęcie stawu i on by był wygięty. Uwierzyłbyś w takie coś, jakbym ci pokazał takie zdjęcie? Dlaczego?
Nie wiem, ale o co chodzi?
Nie no, nie, pytam, czy właśnie jakbym pokazał ci zdjęcie z wygiętym zbiornikiem wody, że ta woda jest taka wygięta lekko. Uwierzyłbyś w coś takiego?
No nie.
Dlaczego?
Bo woda nie jest wygięta.
Woda nie ma takich właściwości, tak?
No.
A jak ci pokażę globus i na globusie masz wygiętą wodę, czy w postaci oceanów?
A to tego mnie nie przekonacie. Jeżeli wam chodzi o płaską ziemię, to nie do mnie.
No ale patrz, ale zobacz, dam ci taki przykład, jeden i drugi.
A leciał pan kiedyś w samolocie?
Mhm, jasne.
To widać właśnie skrzywienie wtedy ziemi.
Nieprawda. Przy obwodzie Ziemi 40 tysięcy kilometrów i pułapie komercyjnych lotów na wysokości 10 kilometrów nie jesteśmy w stanie zobaczyć zakrzywienia. Byłoby to niemożliwe, nawet gdyby Ziemia była kulą, czy tam nieważne czym. Nawet matematycznie jest to niemożliwe, a po drugie z samolotu nie ma możliwości takiej, żeby takie coś zobaczyć.
Sama oficjalna nauka mówi, że Ziemia jest za duża.
A jeżeli lecimy samolotem cały czas na wschód, to dolecimy w te samo miejsce z zachodu, to o czym to świadczy?
No dobrze, a jeżeli na przykład byśmy stanęli wokół, tam jest taka kratka kanalizacyjna. Jeżeli obejdziemy tą kratkę dookoła, tak? To znaczy, że ten bruk pod nią jest okrągły, jest kulą? Na przykład, jeżeli obejdziemy to drzewo dookoła,
Jak dookoła? Idziemy na wschód i wychodzimy z zachodu, jak obejdziemy ziemię dookoła.
no dobrze, ale zobacz tutaj teraz. Ta powierzchnia jest płaska, a jesteśmy w stanie obejść to drzewo dookoła.
Ale to nie ma nic jedno z drugim wspólnego, że obejść drzewo dookoła.
No jak?
To nie obchodzisz dookoła, tylko idziesz prosto cały czas.
No tak, ale czy utrzymuje środek, jako to drzewo, jako środek, czyli północ powiedzmy, na ziemi kuli, no jak?
Wychodzisz.
No jeżeli ja lecę na wschód, tak?
No.
No to zaczynam stąd swoją podróż, tak? I lecę na wschód, czy...
To lecisz cały czas prosto.
No prosto, no lecę prosto, no ale muszę się trzymać do...
No. Lecisz prosto, ale na wschód jest, masz na tym, na kompasie na wschód.
Jedynym słuszny... Właśnie, kompas wskazuje N, czyli north, północ.
No.
To jest jedyny słuszny kierunek, który wskazuje kompas. Wszystko, co wchodzi od środka, to są linie proste, idące do południa.
Nie no, ale to jest proste. Dlaczego jak lecimy cały czas w jednym kierunku Prosto w prawo obojętnie, cały czas w jednym kierunku samolotem to wrócimy w to samo miejsce.
A, no to właśnie posłuchaj mnie, to ci tłumaczę.
Jak oblecimy.
Po pierwsze, nikt nigdy nie poleciał tak samolotem, żeby wrócić do tego samego miejsca, więc to, co mówisz, jest totalnie nieprawdą.
No jak?
Jeśli jest coś takiego, to podaj mi przykład.
No czy no jednym samolotem nie przelecisz, ale na przykład jak lecisz w jedną stronę możesz...
No właśnie, no to... A przed chwilą powiedziałeś, że ktoś przeleciał, no to...
Nie, ale jeżeli na przykład polecisz z Warszawy powiedzmy tam do Tokio, nie?
Ale to już nie o to nawet chodzi, nie?
No.
Mhm.
To możesz potem z Tokio polecić dalej w tym samym kierunku i przylecisz powiedzmy do Los Angeles, które jest na zachód od Warszawy.
Tu masz środek. Tu masz środek. Gdzie jest środek Ziemi? Biegun północny, gwiazda północna nad nią. Wszystkie gwiazdy wirują. I to jest jedyny kierunek, który kompas ci wskaże. Z której strony byś nie patrzył, zawsze byś ci wskazywał środek.
Że zawsze północ, prawda?
A wschód i zachód są okręgami, które odchodzą na prawo i lewo dookoła. One nie są liniami prostymi, tylko to są okręgami.
Jakbyś od góry patrzył teraz na ziemię, nie? Od góry.
A północ to jest dlatego na kompasie zawsze masz jeden kierunek.
Mhm.
Stąd to się bierze. Nikt nigdy nie przeleciał w linii prostej, tak samo nikt nigdy nie opłynął statkami, bo musieli pomiędzy kontynentami płynąć.
Ale mi nie chodzi w jednej linii prostej, tylko w jednym kierunku. Jeżeli lecisz z Warszawy, powiedzmy, wiadomo, że samolot nie ma takiego baku, żeby przelecieć całą kulę ziemską z Warszawy, lecąc na wschód, kończąc na zachód, ale można to w kilku miejscach wysiąść i przesiąść się w następny samolot, który leci w tym samym kierunku i się doleci na zachód od Warszawy, z zachodu.
Bo kierunek wschodu jest okręgiem.
Ale skąd wiesz, że lecisz na wschód?
Jeżeli lecisz cały czas na wschód. No jak skąd wiesz, no chyba...
Po północy. Gdyby...
Po jakiej północy? To chyba mają na tym, mają wskaźniki na samoloty, który jest na wschód, który jest na północ, który na południe, a który na zachód.
No ale... Kompas... No tak, ale odczytujesz swoje... No ale to tak jak teraz odczytujesz swoje położenie, wiedząc, gdzie jest północ. Gdybyś nie wiedział, gdzie jest północ, nie wiedziałbyś, gdzie jest wschód i zachód.
No północ wskazuje biegun północny, kompas cały czas.
No. No to jaki jest problem oblecieć biegu?
Jeżeli lecisz na wschód, no to znaczy, że lecisz w kierunku Rosji, nie?
No tak, ale jaki?
Ale jeżeli na przykład wysiądziesz gdzieś tam, powiedzmy, gdzieś w okolicach, powiedzmy, Syberii, przesiądziesz się na następny samolot, który leci do Japonii, polecisz z Japonii, jeżeli lecisz w tym samym kierunku dalej, co lecisz cały czas, to dolecisz do Los Angeles.
Tak. Zgodzę się. Cały czas wiedząc, gdzie jest północ. Dzięki temu wiesz, jak polecieć na wschód, na zachód i tak dalej, tak?
Ale co to ma jedno z drugim wspólnego?
No to ma wspólnego, że nie potrzebujesz, że możesz...
Tu chodzi, że lecisz w jednym kierunku i oblatujesz ziemię, a nawet w kilku.
No. No ale oblecisz ziemię, jeżeli masz północ w jednym punkcie centralnym, no to jesteś w stanie oblecić ziemię dookoła, wiedząc, gdzie jest ten punkt centralny, czyli północ. Ta ziemia nie potrzebuje być kulą.
Jaki punkt centralny północ? Północ to jest biegun północny, a nie punkt centralny.
No to o tym mówię, no to biegun północny.
Biegun północny jest na północy.
No.
Na południe jest biegun południowy.
My mówimy punkt centralny.
Wokół, wszystkie loty odbywają się wokół tego punktu.
Kompas ci wskazuje punkt północny kuli ziemskiej, a nie środkowy.
Wszystkie loty odbywają się... Tak, ale wszystkie loty odbywają się wokół północy, prawda?
Jaki był
Zgodzisz się ze mną?
Jaki wokół północy? Nie, nie zgodzę się.
A jak
Jak nie?
No to by wszystkie loty były nad Antarktydą, jeżeli by było.
żeglowali?
Ale wokół mi...
Znaczy nad biegunem północnym, bo Antarktyda jest na południu.
Nie o to mi chodzi. Jeżeli tutaj mamy kulę ziemską i tu jest północ, biegun północny, no to wszystkie loty odbywają się wokół północy, tak? Wokół, jeżeli tu jest biegun, czyli wyobraź sobie tą oś Ziemi, czyli słup tak jakby tutaj, to wszystkie loty odbywają się wokół tego, prawda?
Nie wokół, bo północ jest, bo jeżeli lecisz, globus jest tak, tu jest północ, to jeżeli lecisz tak, to nie lecisz wokół północy, tylko wokół środka Ziemi, a nie wokół północy.
No ale jeżeli...
Przecież masz na globusie masz równoleżniki, nie?
No ja rozumiem, o co ci... Ale gdybyś miał przedłużony biegun północny w dół jako oś, no to wokół tej osi krążysz, wokół osi Ziemi krążysz, tak czy nie?
Północ to jest zerowy równoleżnik. No tak, ale oś Ziemi nie jest wokół północy, tylko wokół środka Ziemi, a środek Ziemi to nie jest północ.
Rozumiem to. Rozumiem to. Chodzi mi o to, że co ma do rzeczy powierzchnia, że możesz podróżować wokół, nie mając tej bryły jako kuli, tylko wokół płaskiej powierzchni też byś tak podróżował.
To jest środek, to jest centrum Ziemi.
O to mi chodzi. Tak samo byś podróżował.
Tak samo jak żeglarze podróżowali.
Tak samo byś mógł podróżować, nie?
Patrząc na gwiazdy, obserwując, gdzie jest gwiazda północna, i na tej podstawie wiedzieli, jak nawigować. Nauka podaje, że tam są trzy albo nawet cztery różne ruchy gwiazd, że my wokół osi kręcimy się z prędkością 1000 mil na godzinę, wokół Słońca 60 tysięcy na godzinę i wokół Milky Way 600 tysięcy, a później jeszcze przemierzamy cały wszechświat z prędkością miliona mil na godzinę, więc to są cztery różne ruchy. Tylko jak spojrzysz w niebo, to widzisz te same konstelacje.
Ale jeżeli lecisz, moment, jeżeli lecisz tak jak pan mówi, że tam wokół Ziemi,
Możesz na ty mi mówić, Daniel jestem.
to lecisz, jeżeli tak byś w tą stronę wskazówek zegara byś chciał oblecieć biegun północny, to lecisz na zachód, a nie na północ.
Mhm. Mhm. No. Zgodzę się.
A w tą to na wschód lecisz.
Ale zawsze po prawej stronie będziesz miał tą północ, jeżeli lecisz w jedną stronę, albo po lewej stronie będziesz miał północ, jeżeli lecisz w drugą stronę.
Nie no, jeżeli lecisz w lewą stronę, to będziesz mieć na zachodzie ten biegun
To, co chcemy ci powiedzieć,
Po lewej stronie, po lewej ręce powiedzmy, tak.
północny.
No i kwestia jest teraz taka, czy byłoby to możliwe, gdyby...
Jeżeli byś oblatywał oczywiście wokół biegun północny.
Mhm.
wiesz, to, co chcemy ci powiedzieć, to, że na płaskiej mapie Ziemi kierunki wschód i zachód nie są prostymi liniami, one są okręgami, które otaczają właśnie ten środek północny. One nie są prostymi liniami, dlatego to jest takie trudne w zrozumieniu i to może budzić pewne rzeczywiście wątpliwości.
Nie no, ja to rozumiem, ja mam z geografii dobrą ocenę.
Nie no, jasno, to o to właśnie chodzi.
Równoleżniki są od południa do północy, południki są od zachodu do wschodu na kuli ziemskiej.
Tak, tak. Na środku jest równik, są zwrotniki i tak dalej.
No, żeby na przykład...
Na środku jest równik.
Tylko żeby...
No, tak to jest geografia, to jest to, co nas uczono, ale teraz to, co ty doświadczasz, co sam widzisz. Czy czujesz, żebyś wirował? Czy widzisz zakrzywienie? Powiedziałeś, że...
No ale jak opuścisz butelkę, to chyba przyciąganie ziemskie.
Nie, to jej gęstość. Ona jest gęstsza niż medium, w którym jesteśmy.
Tak, gęsto.
Powietrze atmosferyczne, którego nie widzisz, jest tak samo jak Wi-Fi. Ty nie widzisz Wi-Fi, ale działa, bo internet masz w telefonie.
A nie widzieliście nigdy startu rakiety, która leci do góry?
Więc ona opada, ponieważ jest... A widziałeś Supermana?
A nie widzieliście nigdy?
A film Grawitacja.
Czyli Superman też istnieje.
Z Polski rakiety nie startują, ale chyba w telewizji były transmisje z startu różnych rakiet
No, były...
No ale w telewizji też puszczali Supermana, puszczali film Grawitacja na przykład, nie?
w poprzednich lat. No tak, no możemy nie wierzyć w ogóle w cokolwiek, co transmitują w telewizji.
No właśnie, odwołujemy się do własnych zmysłów,
Nawet,
Do własnych...
ale to nie znaczy, że to jest prawda, że wiecie, że to wszystko jest...
własnych doświadczeń, do obserwacji, praktycznej demonstracji.
No dobra, powiedzmy, że to jest prawda. Jaki w ogóle w tym sens? Ktokolwiek, kto by to zrobił, cała konspiracja w ogóle miałaby tam, ile tam ludzi, ile tam tysięcy ludzi jaki cel to miałoby mieć, żeby wszystkich ludzi
Wiesz co, słuchaj, na przykład
zmylać w tym, że Ziemia jest płaska, a nie okrągła.
z jednej strony, wiesz co, miałoby, według mnie, ale to jest tylko moja prywatna opinia, miałoby sens to dlatego, że na ziemi kuli, gdzie nie polecisz, zawsze wylecisz z tej drugiej strony, prawda?
Jaki cel to miałby?
Nie jesteś w stanie w żaden sposób opuścić tego miejsca, więc jeżeli okazałoby się, że na przykład są inne jeszcze miejsca nieodkryte przez człowieka, my nie mamy do nich dostępu, bo powiedziano nam, że zawsze się kręcimy w kółko. A kosmos jest dla nas nieprzyjaznym środowiskiem, dla człowieka no ekstremalne, ekstremalne warunki, które są nieprzyjazne, więc takiego jakby zamknięcia, to jest moja prywatna opinia.
No ale dobra, ale skoro twierdzi, że Ziemia jest płaska, no to kosmos w takim razie jest czym? Atmosfera ziemska jest czym?
Ale
Jest fantastyką naukową sam kosmos, to co nam pokazują.
posłuchaj, wiesz, według mnie na przykład, jeżeli tutaj żyję, tutaj uczę się, żyję, dostrzegam tutaj, obcuję z tą rzeczywistością, no to w jaki sposób mam, nie wiem, szukać odpowiedzi tam, nie? Jak nie mam dostępu do tego miejsca.
Jakbyś rozważył ten myśl, jak światła na niebie mają ci powiedzieć, po jakiej powierzchni chodzisz.
Kształt ziemi, nie?
To jakbyś robił kafelki u siebie w kuchni i patrzył na sufit.
A jak wytłumaczycie na przykład, jak tęcza wygląda, że jest okrągła na niebie?
To jest spektrum światła, które przechodzi przez jeden punkt i rozszczepia się na parę, dlatego czerwony jest u samej góry, jak zwrócisz uwagę, bo to jest najdłuższy spektrum światła.
No tak, ale dlaczego to jest okrągły kształt na niebie?
Ale wciąż to są światła na niebie, co nie?
No tak, ale powiedz, ja rozumiem, ale cząsteczki na przykład według nauki, cząsteczki, z jakich składa się człowiek, też są okrągłe, ale ja nie jestem okrągły jako człowiek, jako produkt końcowy.
No ale skoro jest okrągłe, to znaczy, że te promienie światła lecą w różnych kątach, nie?
Wiesz co, to jest światło gdzieś tam widoczne nad twoją głową znowu, co nie?
A nie Ziemia.
Którego nie możesz dotknąć, nie możesz zbadać.
A słońce, które widzicie nad sobą, dlaczego jest okrągłe?
My się skupiamy na naturalnej nauce, która jest...
Ale co ma słońce okrągłe do kształtu Ziemi, nie? Jaką drogi...
Trudno, że jak słońce oświetla tęczę, to tęcza jest okrągła, nie?
No tak, ale co to ma związek z kształtem Ziemi?
To ma taki związek, że jest ten, no, Ozonowa ta sfera Ziemi, nie?
Okej, ale jaki to ma związek z kształtem Ziemi? Dalej, tutaj Ziemi, tej, po której chodzisz, nie? O to mi chodzi. Jaki ma kształt, obserwacja nieba, jaki ma związek z kształtem Ziemi?
Jak?
Jakiej drogi myślowej użyjesz, żeby ustalić na podstawie fenomenów na niebie kształt Ziemi, po której chodzisz?
No właśnie te odbicia tych promieni słonecznych świadczą o tym, że Ziemia jest okrągła.
No ale jakich użyjesz drogi myślowej do tego, że widzę coś okrągłego tam, to znaczy, że to okrągłe jest też tu?
Jeżeli patrzysz na tęczę.
Dlaczego?
To jakbyś powiedział, że piłka do...
No bo wokół Ziemi jest atmosfera, no chyba tęcza właśnie jest z tym związana, nie?
No ale nie wiedząc tego, wiesz, to jest spekulacja, że tak,
To nie jest spekulacja, to jest wszystko udowodnione naukowo, tylko że wy odrzucacie pewne fakty, a się czepiacie jakichś tam drobnostek, które jakby można podważyć takim sposobem myślenia
ale to nie jest fakt.
Chcesz powiedzieć, że udowodnione naukowo jest to, że jak patrząc na światła w niebie stwierdzasz powierzchnię, po której chodzisz.
Kowalskiego.
To jest dowód naukowy, tak?
Nie, już mówiłem wam, że dowód jest to, że można lecąc na wschód wrócić z powrotem.
No ty mówisz o światłach na niebie.
To jest dowód.
Ja już ci wytłumaczyłem.
No ale właściwości cieczy.
To, że nie wirujesz, to, że stoisz nad morzem
Też dowód właśnie, też dowód, że się nie odrywasz od ziemi, bo jest przyciąganie ziemi.
Czy to jest dowód na tego, że ona jest okrągła? Że się od niej nie odrywam?
Jest dowód tego, że jest grawitacja, a grawitacja jest związana z atmosferą ziemską, która jest wokół Ziemi.
i grawitacja ma alergię na balony z helem, zapomniałeś powiedzieć. I zapomina przyciągnąć chmury, które też się składają z wody i są nad nami, ale nie, ona ma alergię.
Nie, bo hel jest lżejszy od powietrza, dlatego się unosi.
A, lżejsza, czyli waga. Czyli waga zaczyna grać rolę, tak? A waga z czego? To jest gęstość obiektu. Masa, objętość i masz gęstość. To są trzy parametry. Jak je użyjesz zamiast słowa grawitacja, to znaczy, że masz nagle wytłumaczenie na wszystko, tak? Dlaczego coś się unosi, dlaczego coś opada. Dlaczego motyl ptaki swobodnie latają, grawitacja jej nie przyciąga.
Nie no, możecie, wiecie, wy jesteście przygotowani ze swoich teorii.
Nie, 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 nie.
Ja nigdy o tym nie myślę, ale myślę, że dla każdego zdroworozsądnego człowieka, jakby trochę nad tym pomyślał, to by wiedział, że Ziemia jest okrągła.
Nie. Ale wiemy to tylko
Ale ty już
Bo
stąd, że...
zakładasz, że wiesz, tak?
jest dużo na to dowodów.
A jednocześnie mówisz, bo zaufałeś autorytetom, które ci byłeś młodym chłopcem, miałeś 6-7 lat, poszedłeś do szkoły i pokazali ci globus.
Nie zakładam, że wiem. No chyba jak można zignorować fakt, że z tymi samolotami, że można oblecieć Ziemię? Jak możecie to zignorować?
No a jak można nie spojrzeć na mapę, że latają jak parabole? Ty w ogóle tego nie widzisz?
Ale jak możecie to zignorować?
No ty ignorujesz to, że latają jak parabole.
Czy uważacie,
I zawierzasz nauce.
Ale wytłumaczyliśmy ci...
że Ziemia, jak dolecisz do jednej strony Ziemi, to co jest? Spadasz, nie wiem, próżnię?
Nie. Ale kto tak powiedział? A ktoś tam był? A skąd wiemy, gdzie jest...
No jak ktoś tam był?
Ale ktoś... Skąd wiemy, że jest w ogóle kraniec?
No gdzie jest koniec Ziemi, powiedzcie mi, skoro
A
A gdzie jest koniec
twierdzicie, że
skąd wiemy, że...
wszechświata?
płaski.
A skąd zakładasz, że jest koniec Ziemi?
No ale można podróżować w jedną stronę i się wróci w tą samą stronę.
Ale gdzie jest koniec wszechświata?
No bo cały czas bierzesz północ.
Samolotem, statkami, jak podróżujesz w jedną stronę, cały czas patrzysz na kompas, się kierujesz w tą stronę i wrócisz to samo,
Dlatego wrócisz, bo cały czas...
To dlaczego nikt nigdy nie przepłynął?
czyli nie ma końca Ziemi, bo Ziemia jest okrągła.
Posłuchaj kolego, to dlaczego nikt nigdy nie przepłynął północ-południe?
Jak to nie?
Albo poleciał samolotem?
Przecież Chyba Magellan opłynął Ziemię wokół, no to jak nikt nigdy nie
Nikt nigdy... No to wschód-zachód, ale nie północ-południe.
Ale znowu...
Nikt nigdy tak nie opłynął, ale nie przeleciał.
No jak ci ten, jak jest Antarktyda, no to jak ci opłynie, jak na biegunie południowym?
No ale samolotem możesz przelecieć, tak? No możesz przelecieć z góry na dół, tak?
No czemu nie? No ale to...
No to czemu nikt nie przeleciał? No przecież to takie proste, od razu by udowodniło kulistość Ziemi. No i nikt jeszcze nie znalazł.
No bo widocznie, no bo pomiędzy Antarktydą a tam Australią,
Dlaczego nie ma lotów pomiędzy Australią a Ameryką Południową?
no bo najkrótszą drogą latają, a nie, bo jakby latali nad Antarktydą, to tam by po prostu nadrabiali kilometrów, dlaczego nie latają nad Antarktydą?
Ponieważ jak spojrzysz na mapę płaskiej Ziemi, to są one po przeciwnych stronach. A wiesz, że nauka podaje, że Ziemia wiruje 1600 km na godzinę. Wiesz o tym, tak? Nie łykasz to. Czujesz, żebyś wirował, czy nie? Czujesz wir? Proste pytanie.
Czuję wir. No nie czuję wir, ale to nie znaczy, że go nie ma.
Czujesz wir, tak? I co jest argumentem, że go nie ma? Powiesz pewnie, że jak jedziesz w pociągu, to też nie czujesz ruchu, tak?
A widzisz może fale dźwiękowe albo fale telewizyjne? A widzisz?
Wi-Fi nie widzę, ale wiem, że jest, bo mój telefon działa, internet działa, tak?
No właśnie.
Tak samo widzę swoje oczy, że
No to tak samo nie widzisz przyciągania ziemskiego jest. To nie znaczy, że czegoś nie widzisz, to tego nie ma.
przyciąganie, no ale bąk z dupy unosi się do góry na przykład. I czemu grawitacja nie działa na bąka z dupy?
Nie, ale... Słuchajcie, ja jeszcze raz wrócę do tej wody.
Patrz, bo gaz jest lżejszy od medium, co nie?
Jeżeli nie widzimy nigdzie...
Gaz jest lżejszy od powietrza, to znaczy hel jest najlżejszym gazem, nie? Z tego co pamiętam hel.
Czyli właśnie jak porównasz gęstość substancji do medium, to okazuje się, że masz odpowiedź. Nie musisz używać magii grawitacji. Wystarczy, że użyjesz swojego własnego zmysłu, własnego rozumienia, zdrowego rozsądku, a nie zaufasz autorytetom, które ci kiedyś coś rzekomo wytłumaczyły.
Słuchaj, na pewno jakbyś, ja nie jestem jakimś fizykiem i w ogóle macie jakiś tam dowód na balon, na pewno jakbyście wpisali w Google, dlaczego balon się unosi i co to ma wspólnego z grawitacją, to by się znalazło.
My też nie jesteśmy. A co ja mam plakietkę, fartuch?
Ja się tym nie zajmuję, dlatego akurat na to wam nie odpowiem. Wiem, że hel lżejszy od powietrza, dlatego się unosi.
Słuchaj, zacząłem tą rozmowę od pytania o zakrzywioną wodę, ponieważ 70% według oficjalnej nauki, 70% Ziemi jest pokryte wodą. Oceanami, jeziorami, stawami. Dlatego zapytałem, gdzie możemy w praktyczny sposób pokazać, że woda ma zdolności do zakrzywiania się, skoro nigdzie tego nigdy nie zaobserwowałem, nie?
Ale jak? No nie zaobserwujesz chyba tego na takiej, bo Ziemia jest ogromna, no to nie zaobserwujesz na takim malutkim, że
No ale no to...
A przed chwilą mówiłeś, że z samolotu widać krzywiznę.
jest jakieś zakrzywienie.
To nie jest chyba taka ogromna. Raz można zaobserwować, raz nie. To jest selektywność trochę nauki. To nie jest nauka. To jest fantastyka naukowa.
To nie wiesz, że z samolotu można widzieć na kilka tam set kilometrów.
A jak stoisz nad brzegiem morza, to co, statek znika za krzywizną ziemi, czy nie?
To chyba tutaj jest, ile to jest? Ten rynek ma może 200 metrów na długość, a samolot to widzisz kilka kilometrów albo no kilka, tak, kilkadziesiąt kilometrów.
No, proste pytanie. Stoisz nad brzegiem morza. Statek od...
To tam widać minimalną wtedy zakrzywienie.
Zadam ci proste pytanie. Czy statek twoim zdaniem znika za krzywizną ziemi, jak stoisz nad brzegiem morza? Tak czy nie? Czy statek znika za krzywizną ziemi, jak stoisz nad brzegiem morza i obserwujesz, jak się oddala, pływa?
Jak się oddala od ciebie, nie?
No ale statek jest chyba, nie jest jakimś ogromnym, jakbyście dali coś, co ma kilka kilometrów długości, to czegoś takiego nie ma, nie?
Czy twoim zdaniem ten statek chowa się z powodu właśnie fikcyjnej krzywizny? Czy tak jest twoje zdanie? Czy statek znika? No bo znika, tak? Stoisz nad brzegiem morza.
No znika.
Czy ty go widzisz non stop? Czy twoim zdaniem nie znika statek jednak? Bo mi się zdaje, że znikają statki, co nie?
No tak.
No i ja się pytam, dlaczego znikają? Proste pytanie. Dlaczego statek znika?
Dlaczego znika?
No.
No to chociażby dlatego może, że właśnie Ziemia jest zakrzywiona, nie?
Czyli uznajesz to za krzywiznę. Ale teraz jak spojrzysz od lewej do prawej na horyzont, to okazuje się, że woda jest idealnie prosta. Od lewej do prawej, gdzie masz dwa razy większą odległość niż pomiędzy tobą a statkiem. Więc tu twierdzisz, że się zakrzywia, a tu już nie. Gdzie jest logika?
Ale to też na przykład jak stoisz, przecież Ziemia nie jest prosta, są jakieś pagórki, nie? I gdzieś jesteś jakiś
No ale woda jest w poziomie, tak?
Ale woda zawsze jak wypełnia jakąś formę, kształt, to nie przyjmuje jej z zewnątrz dookoła, tylko wypełnia ją i utrzymuje równy poziom.
Powierzchnia wody jest zawsze pozioma, tak?
Ale przecież równie dobrze to może być, że po prostu ludzki wzrok ma jakiś tam zasięg i tyle. No i nie widzisz przecież, jak takie zmniejszają ci się punkciki, to znika dlatego, bo po prostu już jest daleko, nie?
Tak, masz rację. Tu masz rację. Perspektywa, chcesz powiedzieć? Tak? Perspektywa właśnie, widzisz, to jest to, co nie? I to byś miał odpowiedź, bo nasz ludzki wzrok ma ograniczony zasięg, dobrze powiedziałeś. My nie widzimy jak Superman w nieskończoność.
No to może
I to jest to właśnie, że
to jest z tego powodu, ale to nie jest nie wiadomo jaka odległość, że już z tego statku nie
perspektywa. Wyobraź sobie, że stoisz w długim tunelu. Ściana z lewej, z prawej zaczyna ci się schodzić, sufit obniżać, a podłoga podwyższać, co nie?
Ale tu my mówimy o jakichś tam kilometrach co najwyżej, nie?
Też, ale chodzi o to przykład z życia wzięty.
Ale to taką krzywiznę Ziemi to widzisz dopiero na pewnie na jakieś tam kilkaset kilometrów, to wtedy dopiero może minimalnie coś widać.
I jedyne miejsce, gdzie możesz zobaczyć krzywiznę Ziemi, to są ekrany telewizorów, komputerów i tym podobne.
Słuchaj, na 60 kilometrach
Przecież wystarczy chociażby to, jak mapy są pokazane, że nie da się odzwierciedlić dokładnie na mapie wyglądu świata, bo na przykład Grenlandia jest zawsze dużo za dużo, dużo za dużo, bo jest taki rzut, że na północy wszystko, co jest na północy, projekcja jest za duże.
Kontynenty zmieniają wielkości. Tak, bo to są projekty.
Tak samo jak się to zrobi wszystko na globusie, to wtedy widać, że Grenlandia jest ledwo co tam chyba większa od Skandynawii.
No właśnie, czyli widzisz, że na mapach są już jakieś sztuczki, tak, robione, coś tam się dzieje.
No sztuczki, bo jak coś, co jest kulą, przerzucisz na mapę, Na takim obrazie właśnie płaskim.
A to nie jest tak, że ktoś z płaskiej mapy próbował zrobić kulę?
Dlatego jeżeli na przykład uważacie, że właśnie taki płaski obraz Ziemi jest prawdziwy jak na mapie, to jakbyście polecieli właśnie na Grenlandię i zmierzyli centymetrem wszystko, co tam jest, to by wyszło, że jest dużo mniejsza niż na tej płaskiej mapie.
Wiesz, nie byłem na Grenlandii, nie mierzyłem Grenlandii, ale byłem nad morzem.
Tak samo Afryka jest dużo większa niż na mapie, a na globusie to widać, że...
Widziałem, że... Patrz, czy ufasz rządom w ogóle? Czy wydaje ci się, że rządy mówią nam prawdę? Tak ogólnie.
Nie no, rządom to nie ufam, no to, a co to ma jedno do drugiego?
I rządy wprowadziły przepis o traktacie arktycznym w 1958 roku, zabraniając wszystkim innym eksploracji dostania się tam. Pomimo wielu konfliktów pomiędzy krajami, sytuacji ekonomicznej napiętej, bo zauważ, że żaden z tych krajów jakoś nie buntuje się. Wszystkie grzecznie się dogadują, że nikt tam nie jedzie. Ceny ropy, ceny wszystkich surowców się zmieniają, ale nie, spokój, tam nikogo to nagle nie interesuje. Są wszyscy grzecznie dogadani.
Nie no, akurat to że jakieś...
Czy nie dawałoby ci to do myślenia, że mogą coś ukrywać?
Nie no, ja wiem, że rząd wiele rzeczy ukrywa,
Przed chwilą powiedziałeś, że rząd może...
że nie ufam rządowi.
Właśnie, no ja też nie ufam rządzącym i nie wierzę w to, co mówią.
Ale to nie znaczy, że będę wierzył w to, że Ziemia jest płaska, bo jest na to kupa dowodów, że nie jest.
Powiem inaczej, to nie jest kwestia wiary, to jest kwestia zbadania tematu.
Ale na przykład jakieś odnośnie powiedzmy tego, że jest odkryte jakieś inne źródła jakiejś energii czy coś takiego, to w to wierzę, że to jest akurat,
Wiesz, może inaczej bym...
że to jest ukrywane, ale, no bo to wtedy by wszystkie zbankrutowały te koncerny paliwowe, energetyczne i w ogóle jakby ujawnili jakieś tam.
Tak, to tak samo jak ja wierzę w naukę, nie wiem, smartfonów, samochodów, samochody jeżdżą, dostaję ci
Ale to nie znaczy, że
Elektryczność, elektromagnetyzm,
Tak, i nie kwestionujemy tego.
nie będę wierzył we wszystkie te konspiracyjne teorie, a ta to jest...
Tylko wiesz, to co chcemy ci powiedzieć, że pewne rzeczy wychodzą poza kwestię wiary. Wiara to jest jak religia ogólnie, to jest coś subiektywnego, jak opinia. Możesz wierzyć w smoki, możesz wierzyć w krasnoludki, możesz wierzyć w ziemię kulę.
Nie no, ja rozumiem, ale właśnie jeżeli nawet to wszystko było prawdą, co mówicie, jaki motyw ktokolwiek w tym ma i kto?
50 milionów dziennie to jest budżet NASA. Czy to nie jest dla ciebie wystarczająco kasy dziennie, 50 milionów, żeby okradać ludzi z podatkach?
No NASA, no ale NASA to jest...
50 milionów dziennie? To jest za mało.
No ale NASA to jest amerykańska, tak?
A powiem ci dalej.
A na przykład ruski, powiedzmy, ruski, to przecież nie mają nic wspólnego z NASA, a konkurowali w
NASA, RASA, ESA.
Roskosmos.
Ja mówię tylko o NASA, właśnie, dlatego jak sumujesz je razem, to okaże się...
tych lotach w kosmos, nie? No ale Ruski też chyba nie uważają, że Ziemia jest płaska, tylko też mieli swoje te loty w kosmos, nie? To wszyscy Ruscy się porozumieli z Ameryką, tak na przykład w czasie zimnej wojny.
A nie uważasz, że mogą na przykład...
Dlatego nie ufam rządom.
W czasie zimnej wojny też uważacie, że ta konspiracja by nie upadła?
Właśnie łatwiej ludzie wtedy łyknęli bajkę o podróży na Księżyc, ponieważ ludzie żyli w strachu wojny.
Wasza?
I łatwiej wtedy są podatni na...
Czyli Rosja współpracowała Była zimna wojna między Ameryką a Rosją, ale współpracowali ze sobą w tym wszyscy.
To było celowo stworzona atmosfera strachu.
Robili te loty w kosmos, które były tylko jedną fikcją, filmy kręcili i ze sobą ścigali. Kto...
Jak powiedział Lenin, jeśli chcesz kontrolować opozycję, to załóż ją samemu. I to właśnie robią.
No ale ta wasza teoria zakłada,
I dzięki temu większość ludzi postrzega, że mają...
że w czasie zimnej wojny Ameryka współpracowała z Rosją w tym względzie, a to przecież chyba wiecie, co to zimna wojna była. Wszystkie stosunki.
No właśnie, dlatego ci zacząłem mówić o traktacie arktycznym, który zabrania wszystkim krajom eksploracji, a te kraje tak się kłóciły wtedy i co, żaden ci nie pokwapił, żeby tam pojechać i dziubnąć trochę, pobadać tych ziemi? Nic. Kompletnie wszystkie się zgadzały, że cisza.
No ale to rozumiem, to tam macie jakiś traktat arktyczny, no ale ja dałem inny argument, na którego nie macie odpowiedzi.
No powinno to budzić nasze wątpliwości.
Właśnie jakim cudem mogliby ze sobą współpracować w tworzeniu jakichś fikcyjnych lotów w kosmos Rosjanie i Amerykanie podczas zimnej wojny.
No ale wiesz,
To już wyszło w tamtym momencie, że coś tak.
to jest argument. Dobrze, to jest pytanie, na które za bardzo nie znamy odpowiedzi, ponieważ nie mamy dostępu do takich informacji, ale
Na przykład, o, teraz mi się przypomniało, było, interesujecie się bombami atomowymi, kiedyś jak Amerykanie i Ruscy
tu kolega,
To już inny temat, może nie będę zaczynał.
detonowali bomby, to ta bomba Tsar, największa bomba, 50 megaton.
A i co, też zobaczyłeś na ekranie telewizora i uwierzyłeś, że istnieje.
I nie, było trzy razy fala uderzeniowa tej bomby obeszła kulę ziemską i było trzy razy słychać.
A do Marsa doszło?
Nie no, zarejestrowały
No jak kulę 3 razy obeszła, to do Księżyca powinno dojść na pewno.
te urządzenia sejsmiczne chyba, te wstrząsy, nie?
No to
To też uważacie, że te urządzenia sejsmiczne, trzęsienia ziemi też są... No właśnie, trzęsienia ziemi. Może wytłumaczycie mi,
wiesz, my staramy się opierać na tym, co sami możemy zbadać.
skąd się trzęsienia ziemi biorą, jeżeli nie płyty tektoniczne, które są właśnie w okrągłej ziemi pod spodem, ścierają ze sobą.
mogę zadać ci pytanie, skąd wiesz, co jest pod skorupą Ziemi, jeżeli najgłębszy odwiert jest około 12 kilometrów?
No ja nie wiem, no ale chyba naukowcy już dawno udowodnili, co tam jest.
No to ja ci teraz mówię z oficjalnej nauki,
Są kopalnie pod ziemią, chyba nie?
najgłębsze miejsce odwiercono na 12 kilometrów. No to,
Rosja Kula Ultra Drip, jakoś tak to się nazywa firma.
Ludzie są, którzy się tym zajmują.
ale zobacz teraz, oficjalne źródła podają, że najgłębszy odwiert jest 12 kilometrów. No to 12 kilometrów, a jądro Ziemi na 6000.
6000? Co to jest? To skąd oni ci mogą podawać rysunki?
No ale skąd się bierze tsunami na przykład, no? Jak po trzęsieniu ziemi
No, ale co to ma do...
10 minut potem jest fala, wraca, fala w stronę tam.
Ale co to...
Ponieważ coś wybuchło i spowodowało to, że idzie później jakaś fala, tak?
No tak, ale to jaki to kształt...
No ale dlaczego ta fala idzie właśnie?
Bo może być ruch tektoniczny na przykład, tak?
No, ruch tektoniczny.
Mógł być wstrząs.
Ale to...
No ale płyty tektoniczne chyba Chyba, żeby się ze sobą stykały, to nie, jak by stały w miejscu cały czas, płaska była ziemia, się nie obracała i w ogóle nic się nie działo, to chyba płyty tektoniczne by się nie stykały ze sobą, nie?
Powiem ci tak, ja nigdy osobiście nie doświadczyłem trzęsienia ziemi. Widziałem je na ekranie telewizorów.
Ja rozumiem.
Z czego miałyby się ze sobą zetkać?
Wiesz, możemy
Ale skąd wiemy,
Jeżeli by
dywagować na różne tematy.
co się...
stały w miejscu.
Ale my nie wiemy, co się dzieje tam pod spodem. Jak, znaczy, skąd jest ruch płyt?
No ale jeżeli coś się rusza, to znaczy coś się pod spodem rusza, to znaczy, że jakiś ruch musi być, nie?
No. No ale ruch może być pod spodem.
Bo coś to spowodowało chyba, krasnoludki nie zaczęły ruszać tych płyt tektonicznych.
No tak. No dobrze, ale skąd wiemy, jaki ruch pod spodem?
Dlatego, bo się ziemia obraca.
No to jest jedno z wyjaśnień, dlatego teraz przychodzi kontrargument.
Dlatego właśnie są trzęsienia ziemi. No dobra, kontra.
Dobrze, jeżeli Ziemia się obraca, no to jest ci potrzebna do tego woda, która też się zakrzywia, no a to jest niemożliwe z racji jej właściwości.
No ale to co to ma jedno do drugiego?
No i żeby mieć Ziemię kulę, musisz mieć okrągłą wodę.
No i co powoduje trzęsienia ziemi? No, wytłumaczcie mi, co powoduje.
Ziemia?
Założenie jest błędne.
Ziemia składa się z wody, co nie?
A potem tsunami.
Zgodzisz się z tym, czy nie?
Założenie jest błędne.
Jak wyjdziesz od pierwszego błędnego założenia i poprowadzisz dalej, no o to chodzi.
No to dalej to już jest łatwo, nie?